Gummy Yummy to prawdziwe żelkowe królestwo. W tym miejscu w Outlet Parku na Prawobrzeżu znajdziecie ponad 150 rodzajów żelków. Kwaśnych, słodkich, dużych, małych, czasem naprawdę zaskakujących. Każdy w tym miejscu może dosłownie poczuć się jak dziecko. I to właśnie dzieciaki będą jurorami podczas wielkiego testowania 10 różnych smaków żelków Gummy Yummy. Zobaczymy, czy odgadną, jakie to smaki. Poznajcie naszych niezwykłych jurorów.
Cześć, jestem Karolina i będę testerką żelków.
Cześć, jestem Zuzia i bardzo lubię jeść żelki.
Cześć, jestem Magda i będę testerką żelków.
Cześć, jestem Cezary i bardzo lubię żelki.
Przyznam się szczerze, że zawsze marzyłem o tym, żeby zostać testerem żelków i dzisiaj w towarzystwie swoich małoletnich kolegów będziemy mieli okazję przetestować te, które są według nas najsmaczniejsze. To słuchajcie, słoik numer 1. Jestem ciekawy, czy zgadniecie, co tutaj jest. Co myślicie? Czarek?
Ekstra.
Limonka?
Bardzo dobry żelek i wyczuwam tutaj nutę kaktusa.
Czuję limonkę.
Proszę bardzo, pierwszy przetestowany żelek to jest awokado. A, widzicie, czyli prawie trafiliśmy, ale nie do końca. Testujemy drugi. Dziewczyny.
Czuję tu gumę balonową.
Bardzo dobry żelek, wyczuwam tu gumę balonową i troszkę maliny.
Trochę coli i trochę też gumy balonowej.
Czuję gumę balonową.
Czy trafiliśmy? No prawie. O smaku lodowym, jak te cukierki Ice. Czyli znowu nas żelki zaskoczyły, słuchajcie. Testujemy trzecie. To może te zostawimy na później. O, proszę bardzo, teraz te. Jak ocenilibyście kwaśność od 1 do 10?
Bardzo kwaśne.
Takie 5 na 10.
3.
1.
No to nie, to my z Cezarem tutaj uważamy, że były zdecydowanie bardziej kwaśne. Słuchajcie, spośród ponad 150 smaków żelek, które są dostępne w Gummy Yummy, przetestowaliśmy około 10 i wspólnie z moimi młodszymi przyjaciółmi zaraz wybierzemy ten, który im smakował najbardziej. Ale oczywiście Was tu zachęcamy, żebyście przetestowali, żebyście spróbowali, bo być może zupełnie inne smaki podejdą pod Wasz gust, a naprawdę jest tu z czego wybierać.
Tak.
Awokado najbardziej.
Mi najbardziej smakowały wiśnie.
Moim zdaniem najlepsze są awokado.
Ja bym powiedział, że chyba mi najbardziej smakowały kwaśne arbuzowe, ale awokado większością głosów dwóch zwyciężyły nasze dzisiejsze testowanie.
Skąd pomysł, żeby tutaj w Szczecinie, w Outlet Parku przy ulicy Struga otworzyć coś, co można śmiało nazwać żelkowym imperium?
Przede wszystkim potrzeba rynku, potrzeba Szczecinian, ponieważ nie było takiego miejsca wcześniej, nie można było pójść powybierać sobie dowolnie smaków, nie można było tego miksować. Takiego miejsca z taką ilością żelek do wyboru i nie tylko różnych słodyczy po prostu wcześniej nie było.
Kiedy rozglądamy się dookoła, to widzimy, że rozmaitych form żelkowych jest naprawdę całe mnóstwo. Czy byłaby Pani w stanie wymienić wszystkie, które są tutaj obecne i można sobie spośród nich wybierać?
Znaczy staram się na bieżąco być ze wszystkim, jak też próbować, co nie jest oczywiście zawsze dobrym pomysłem, biorąc pod uwagę ilości cukru, ale tak staramy się zawsze wszystkiego próbować. Ale jeżeli miałabym wymienić wszystkie po kolei, to myślę, że byłoby trudno z uwagi na ilość, bo jest ich ponad 150 rodzajów.
I jakie są najbardziej oryginalne smaki żelków, jakie można zdobyć w Szczecinie?
Myślę, że ostre, szczególnie kiedy są bardzo nietypowe, bo są w formie małego niebieskiego misia, więc każdy kiedy widzi, spodziewa się innego smaku niż ostra papryczka chili. Na pewno wszelkiego rodzaju wariacje kolowe, bo mamy ich bardzo dużo.
Kształty żelków. To też jest pewnie ciekawa sprawa.
Rzeczywiście jesteśmy z tego znani. Nasi klienci w szczególności upodobali sobie żelki XXL, czyli te takie duże wielkości, na przykład właśnie ręki. Mamy do dyspozycji tutaj mnóstwo smaków.
Maszyna wygląda interesująco, co dzięki niej możemy zrobić?
Możemy zrobić spersonalizowaną naklejkę, to znaczy możemy sobie dowolny wzór wybrać.
Mogę sobie to nakleić, rozumiem, i wybierać żelki.
Oczywiście. Dowolnie miksować z całego sklepu.
Podczas testowania żelków tam przy stole próbowaliśmy głównie tych najsłodszych, ale nasze jurorki stwierdziły, że w sumie ostre żelki to dla nich żadne wyzwanie i sprawdzimy, czy te deklaracje mają pokrycie z rzeczywistością. Dziewczyny, czy jesteście gotowe spróbować tych najostrzejszych żelków, jakie są tutaj dostępne?
Tak. Tak.
I co, był taki straszny?
Nie, był słodki.
No właśnie.
12 seconds later.
Nasze żelkowe wyzwanie w Gummy Yummy powoli zbliża się do końca, ale warto jest, żebyście wy poszli naszym śladem i spróbowali, czy taki żelkowy challenge jest dla was fajną sprawą, czy nie do końca. A jestem przekonany, że będzie wam się podobać. Gummy Yummy jest czynne w Outlet Parku od poniedziałku do soboty od 10 do 21.